Świerk jak żywy. Nazwa tej choinki nie jest przypadkowa. Jej naturalny wygląd zawdzięczamy gałązkom polietylenowym oraz jej nieregularnemu kształtowi. Gałązki posiadają żywy, zielony kolor, a jaśniejsze końcówki imitują odrosty. Model o wysokości dwóch metrów trzydziestu centymetrów posiada sto dwadzieścia osiem centymetrów szerokości. Choinka posiada ponad cztery tysiące tipsów, dzięki temu jest bardzo gęsta. Rozkładanie i modelowanie tego drzewka zajmuje około dwadzieścia pięć minut. Na filmie widoczne są opadające tipsy, jednak jest to tylko nasz sposób rozkładania tej choinki. Tipsów nie trzeba w ten sposób wyginać. Tipsy są zamocowane do gałęzi za pomocą włókna technicznego, dzięki czemu nie wystają z nich żadne druty. Gałęzie są na stałe zamocowane do pnia, wystarczy je tylko odgiąć i wymodelować. W zestawie znajduje się metalowy stojak, a dodatkowo można zakupić ozdobny wiklinowy kosz.